Well, zanim spojrzymy <clears throat> na to, co się dzieje na wykresach, warto spojrzeć na Forex Factory, jakie dane wychodzą w tym tygodniu. E, Także widzimy, że mamy Bank of Japan Policy Rate, także stopy procentowe będą wychodziły. To jest poniedziałek, także może się dziać coś nie tylko na jenie, ale generalnie na parach walutowych. Także szukamy takich najważniejszych e, informacji. Także tutaj widzimy też funds rate, także to samo, stopy procentowe, tak? E, Także są to najważniejsze informacje na rynku, także już wiemy, w jakie dni później e, czwartek, czyli środa, czwartek, poniedziałek, środa, czwartek, stopy procentowe, tak? Także ten tydzień zapowiada się bardzo interesująco, a na koniec tygodnia Friday, czyli zamknięcie, czyli potencjalne spadki albo wzrosty mocniejsze. E, W piątek informacje wychodzą na dolarze i Kanadyjczyku, też bardzo ważna informacja, tak? Także to jest takie podsumowanie danych. Oczywiście o danych więcej uczysz się w kursie typu publikacje danych, w kursie typu tradingowym zaawansowanym. Natomiast spójrzmy na najważniejsze rzeczy, jakie widzimy na wykresie. Otóż tu jest y, piękna fala A B C. Jak być może już wiesz, jak piątek zamyka się w ten sposób, a to jest analiza weekendowa, to y, poniedziałek prawdopodobieństwo, że następuje piękny spadek i wszystko jest proste do handlu, jest y, nieduże, żeby, żeby nie powiedzieć znikome, ale są dni, kiedy niedziela się otwiera na przykład mocnym spadkiem, później o dziewiątej rynek chwilę czeka i znowu leci na łeb na szyję. Jest taka możliwość, tak? A z reguły ten wykres w niedzielę czy poniedziałek po takich spadkach to nie może się odnaleźć, albo właśnie rynek czeka na poniedziałkowe otwarcie, czy jeszcze na wa- ważne dane w poniedziałek czy wtorek, tak? Także mówię, że życie nie jest takie piękne, że wykres o spada, bo, bo spadał w piątek i tak dalej, jest tak rozrysowane pięknie, to nie znaczy, że jest kontynuowane. E, Czasami również e, następuje jakieś ważne odwrócenie, na przykład na, na poniedziałkowej sesji otwarcia giełd e, i widzimy, że ten wykres zaczyna przykładowo rosnąć, także na to można być też otwartym. Zobaczmy na wykresie A cztery, jak, jak ten piątek się zakończył, no typowymi spadkami. Także przed chwilą o tym też mówiłem, że piątek często jest takim ciekawym dniem, że spadki się kontynuują, czy, czy trend po prostu, jeżeli to są wzrosty, czyli ludzie wychodzą z transakcji i dodają nowe transakcje przykładowo w danym, w danym kierunku, tak? Także to jest S and P pięćset. Widzisz, nie jest to jakaś prognoza, tylko potencjalne scenariusze tego, co się dzieje. Natomiast na wykresie D jeden, czyli dziennym euro-dolara, Omawialiśmy tutaj flagę, flagę, która nie zaliczyła żadnego wyrwania, ale widzimy, że jest to typowa realizacja zysku po tych wszystkich spadkach. No jest to może średnioterminowa realizacja, czy jakaś większa niż, niż kilka świec na M trzydzieści, tak, czy kilka świec na H cztery. Także tutaj rynek mocno spowolnił. Również interesujący jest moment, kiedy rynek by mocno zaczął przyspieszać, ale zdecydowanie nie tyle, że czekamy na ten moment, ale zdecydowanie ładniejszy czy łatwiejszy moment do tradingu byłby w postaci tutaj sześciu, dwunastu te-, dwunastu testów, które uczyliście się ostatnio na zajęciach. Jak te testy, czy wrzuciłem slajd pewnie na grupę również otwartą, jak te testy się klasyfikują, jak, jak wygląda potencjalne wyjście tutaj, tak? Jak, jak rynek przykładowo może zrobić piękne sygnały tego typu spadkowe. Może, to znaczy nie jest to prognoza czy rekomendacja, tylko jeden właśnie ze scenariuszy, jak rynek się zachowuje w różnych momentach, czego możemy oczekiwać, czy w jaki sposób się do tego przygotować. Także po to ta analiza jest nagrywana, tak? Także zobaczmy na H cztery, jak to wygląda. Czy były w, w piątek jakieś ataki tutaj na, na potencjalne to, co nas interesuje, na wsparcie opory? No jakieś tam ataki były, ale widzimy tutaj odchodzą kupujący, czy są zakupy, także ktoś broni tych poziomów, tak? Także jest kupno, sprzedaż, jest jakaś płynność, ale nie ma zdecydowanych kupujących. Na pewno widzisz tutaj podczas tych fal, mimo tego, że zobacz, świeczka zielona jest silniejsza niż czerwona, ale widzimy tutaj, w jaki sposób w tej fladze zachowują się sprzedawcy, tak? Czy wcześniej ostatnio jak się zachowywali. Mimo tego, że ktoś mógłby powiedzieć, nie, jest więcej kupujących, bo te świece są większe, to zobacz, jak się generalnie zachowuje fala czerwona, tak? Że jest to stosunkowo niedużo świec, żeby nie powiedzieć pięćdziesiąt świec, na, na wzroście tutaj dwudziestu czy trzydziestu świec w boksie A wzrostowym, boks B spadkowy, ta fala to jest, to jest dosłownie dziesięć świec, które, czy dwanaście, które versus trzydzieści, tak? To jest stosunek właśnie sprzedaży, większej sprzedaży do popytu, czyli do zakupów. Czyli tutaj możemy być bardzo czujni właśnie, jeżeli jakieś spadki zaczną się rysować. Złoto odwrotnie zachowuje się i nierzadko ta korelacja jest identyczna jak z eurodolarem, czasami jest odwrotna, czy identyczna jak z S and P pięćset, czasami odwrotna. Dlatego jak ktoś mówi o korelacjach, to często jest w błędzie, mówiąc, że o, złoto ma korelację, nie wiem, proporcjonalną albo odwrotną, tak? No nie jest tak. Jednego dnia ma proporcjonalną, drugiego dnia jest na odwrót. Takie są właśnie rynki finansowe i, i manipulacja nie tylko spekulacji, ale manipulacje rządowe i, i jeszcze do tego zależności ekonomiczne, na które z reguły analitycy i, i rządowi i inni prywatni i, i w domach bankowych się powołują tak naprawdę, a, a to są różne zależności, które jednego dnia działają w jeden sposób, drugiego dnia w ogóle w całkowicie inny, trzeba się odnajdywać na wykresie na bieżąco.
Y, Na ropie widzimy, że tutaj też jest jakaś y, spora flaga, ale nie jest to już typowe flagowe zachowanie po tych spadkach. Przesunął się wykres, także y, nie jest to typowe zachowanie. Tutaj mieliśmy jakiś potencjalny pattern numer dwa, ale również nietypowy, bo nie jest to pod typowy spadek. Przechodzimy na H cztery. Widzimy tutaj, że wykres uciekał z dolnych poziomów, nie poradził sobie właśnie z testem. My omawialiśmy na zajęciach test, który mógłby potencjalnie nastąpić, czyli znowu jesteśmy gotowi na scenariusze, a nie rozgrywamy coś na sztywno, albo tak musi być, albo tak mi się wydawało, albo rynek musi rosnąć, albo rynek musi spadać. Nie, to jest błędne pojęcie ludzi, którzy zaczynają tradować często dopiero tak. My musimy być gotowi na scenariusze. Jak rynek w jakim wariancie z czterech, sześciu testów podstawowych się wyrwie dołem, albo w jakim wariancie właśnie uderzy do góry, tak? I, i zacznie testować przykładowo od góry i też możemy być otwarci na krótkoterminowy trade czy średnioterminowy na H cztery, tak? Także w obydwie strony jesteśmy gotowi do handlu, ale widzimy, że, że spadki tutaj byłyby bardziej interesujące przykładowo, aczkolwiek często wyrywamy się w kierunku wzrostowym. Myślę, że takie omówienie wystarczy na chwilę i w poniedziałek, wtorek zobaczymy właśnie, jak dane wpływają na rynek, co się dzieje, w jaki sposób stopy procentowe i tutaj Kanadyjczyka nawet, nawet nie omawiałem, a moglibyśmy spojrzeć też, także spojrzymy może, czy z Piotrem we wtorek mamy zajęcia z tego, co jest zaplanowane, tak? Ze mną zajęcia w czwartek, także teraz zajęcia odbywają się nie we wszystkie tygodnie, nie jest to dane czy obiecane, ale w dużą część czasu będą się odbywały zajęcia właśnie dwa razy w tygodniu, może trzecia osoba jeszcze dołączy jako trener do naszego tradingu, także poznacie trading jeszcze z tej samej, a nieco innej perspektywy innej osoby, która ma piętnaście lat, dwadzieścia lat doświadczenia w tradingu, w algorytmach. Także, także pójdziemy troszeczkę w tym kierunku, żeby eksplorować razem z Wami, czy dla Was rzeczy techniczne, które niektóre mi są znane, innych się uczę przez ostatnią dekadę, czy dwie również, czy, czy miesiące ostatniego czasu. Także w niektórych momentach akceleruję też z tą wiedzą, w innych gdzieś to jest wiedza z praktyki ostatnich dwóch dekad. Także dziękuję jeszcze raz, słyszymy się na zajęciach, będziemy postowali czy na czacie mentoringowym. Czat mentoringowy to są ludzie, którzy już tradują, jak widzicie, wchodzą w rynek, także to jest dla grupy profesjonalnej, zamkniętej, trady, które pokazujecie w praktyce. Także tych trade'ów ostatnimi laty jest, jest coraz więcej, także tradujecie w zorganizowany, piękny sposób, pokazując właśnie przykłady transakcji, niektóre bardzo bazowe, które bardzo łatwo wykonać, inne bardziej skomplikowane. To już chyba zdjęcia z naszych zajęć profesjonalnych, gdzie wrzuciłem E, Kilka zdjęć z ostatnich e, zajęć, co omawialiśmy, jakie możliwości na żywo i to, co działo się e, w ostatnich momentach. Także to wszystko stosunkowo łatwo opanować w ciągu kilku tygodni, czy nawet, żeby nie powiedzieć kilku dni, te najprostsze rzeczy, tak, powtarzalne. Resztę trzeba szlifować przez kolejne miesiące. A tu jest czat brokerzy forexyestrader, do którego mogą przystąpić ym, wszyscy, którzy są w naszej grupie, czyli jest to czat otwarty. Także widzicie, to jest trochę więcej wiedzy pisanej, ale, ale i pytań, ale również postujecie swoje transakcje i toczą się cały czas dyskusje. Yy, Pokazujecie, jakie macie dostępy do kursu, czy pytacie, ok, jak tutaj nagrałem, każdy z tych kafli to jest kurs, jeden przykładowo u nas w całym mentoringu, tak, także jest tutaj, ktoś ma dostęp do dwunastu kursów, różnych zakładek, widzisz, także mnóstwo jest materiałów do nauki, jak ktoś ma dostęp do profesjonalnego, e, profesjonalnego kursu, a tutaj, tutaj damy komuś ostrzeżenie, zobacz, a jak trzeba, to niestety zablokujemy, tak? Także tutaj raz jest ostrzeżenie, jak ktoś się, nie wiem, niekulturalnie, albo troszeczkę emocje czasami nas ponoszą, co jest normalne, dlatego ja mówię, wysyłamy jedno ostrzeżenie, e, tak, i, i tak dalej, także, e, także co jeszcze? Co jeszcze tutaj ciekawego? Widzicie, piszecie, piszecie o różnych kursach na przykład, tak? Także to nie jest grupa do reklamy, ale jak ktoś fajne pytania zadaje czy coś innego, także tutaj przykładowo zablokujemy, e, ktoś przykładowo redystrybucję jakichś kursów robi, to go <laughs> zablokujemy przykładowo, tak? No to nie jest fajne. E, Natomiast jak pojawiają się fajne pytania z waszej strony i, i tak dalej, to, to wiecie, że to jest wszystko na luzie i fajnie, także działamy po to, żebyście się uczyli, rozwijali, wymieniali wiedzę. Także pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia, hej.